Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Operacja cudzysłów Tabarin, Highjump, cudzysłów Highjump i cudzysłów Argus, co skrywają bazy wojskowe na Antarktydzie. Materiał dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na polecenie Adolfa Hitlera została wysłana tajna niemiecka wyprawa do Mount Land na Antarktydzie z zamiarem założenia bazy wojskowych w tamtym regionie. Misja miała zakończyć się sukcesem. Z kolei w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym piątym Brytyjczycy rozpoczęli tajną operację na Antarktydzie pod kryptonimem Tabarin. W miejsce zaang-, w misję zaangażowani zostali mężczyźni ze specjalnego pułku służb powietrznych S A S. Wszyscy ważni gracze ówczesnego świata ciągnęli w tamten region, co pój-, co w późniejszym czasie zaowocowało licznymi teoriami spiskowymi. W lipcu dw-, i sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po kapitulacji Niemiec do Argentyny przybyły dwa okręty podwodne. Niektórzy historycy uważają, że przybyły one wprost z Antarktydy, skąd przetransportowały nazistowskie skarby. Kilka miesięcy później marynarka wojenna U S A dosłownie najechała Antarktydę w ramach operacji o kryptonimie Highjump, która de facto została sklasyfikowana jako ściśle, ściśle tajne. Yy, przypadek. Po zaprzestaniu operacji Highjump nastąpił względny spokój aż do roku, y, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, kiedy w rejonie Antarktydy odnotowano trzy potężne eksplozje jądrowe w ramach amerykańskiej operacji o kryptonimie Argus. Komentarze ówczesnych czasów, y, uznali, y, że mają do czynienia ze wzorem, wzorem działania, w którym rządy, y, rządy amerykański i oraz brytyjski dążą do zniszczenia dużej niemieckiej bazy na Antarktydzie, która została utworzona po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a do której przetransportowano najważniejsze skra-, skarby zdobyte przez nazistów w czasie drugiej wojny światowej. Drodzy czytelnicy, słuchacze, y, korzystając z podstawowej wiedzy o Antarktydzie i informacji dotyczących tych działań opublikowanych od wczesnych lat czterdziestych dwudziestego wieku, wykazano, że wyżej wspomniane dwa okręty podwodne rzeczywiście mogły dotrzeć na Antarktydę, że w Mount Land mogła istnieć tajna niemiecka baza z czasu drugiej wojny światowej, że wojska S A S zaatakowały niemiecką bazę Że operacja Highjump miała na celu ostatecznie pokonanie sił nazistowskich w regionie Antarktydy. I chociaż nadal wszystkie te niezwykłe relacje o antarktycznych dokonaniach nazistów brzmią raczej jak coś wymyślonego, a niżeli realnego, to jest w nich coś niepokojącego. Po niedawnym ogłoszeniu informacji o odkryciu prehistorycznego jeziora Wostok w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ogłoszono również istnienie antarktycznego wirusa, który, wobec którego są bezradne systemy immunologiczne zarówno ludzi, jak i zwierząt. Naukowcy zakładają, że wirus ten może być tworem nazistów z czasu wojny. Ponad, ponadto w przededniu wybuchu drugiej wojny światowej Niemcy podnieśli roszczenia do wielkich postaci Antarkty- Antarktyki. W rejonie bie- bieguna południowego często pojawiły się niemieckie okręty nawodne i podwodne, zarówno w czasie, jak i po, po wojnie, kiedy to zaginęły liczne uboty. Jeżeli dodać się do tego, że zmotywowano w, y, zmontowano w pośpiechu ekspedycja wojskowa Highjump, po dotarciu do Antarktyki przedwcześnie powróciła, to macie gotowy materiał do skonstruowania wielkiej tajemnicy z czasu wojny i do dochodzenia do prawdy. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.